Was w odcinku na moim kanale, widzowie, i dzisiaj przetestujemy sobie nową postać, nowego mityka, którego wczoraj zdobyłem, zbierając wszystkie gifty. I tak, widzowie, jak możecie zauważyć, widzowie, tak, widzowie, mam dwa ultimate'y. Wytradowałem się za Ultimate Drill Titana, teraz mam dwa ultimate'y, nie? <laughs> Jestem oficjalnie pro graczem i już mam 12 rangę, więc stawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby się na bieżąco nie przegapić żadnych filmów i przepraszam, że to tak wieczorem wrzucam, no ale niestety, no tak, nie. Dobra, widzę, wykonałem taski, potrzebuję jeszcze dwóch bombek, żeby zrobić godly farmę. To jest farma, widzowie, farma, która daje 175, 1750 daje, 50 tysięcy damage'a to ma jeszcze. Ale my dzisiaj sobie odbieramy Ice, jak? Frozen Speakermana, który ma splash i slowing, więc widzowie, bierzemy Clima. One Frozen Speakerman, dobra, i teraz jak... Okej, tu go mam. W ogóle też możecie się zastanowić, po co, czemu mam dwa? Ponieważ widz, jeden z moich widzów, czyli Igor, dał mi dzisiaj tego gościa, nie? Ale no, dzisiaj to przetestujemy tego, to więc tak, bierzemy oczywiście Scientistę, tu tego gościa, tego chłopa. I myślę, że to by było na tyle, bo więcej nie potrzebujemy. Więc widzowie, lecimy jeszcze oczywiście szybko tutaj wziąć sobie na post office, bo tutaj widziałem o, kolejny Frozen. Lubię podłoga placko 1, 2, 3. Ej, mogę doznaj, proszę. No dobra, mogę dodać. Niech będzie wtedy, jak skoro widz prosi. Tylko zapiszę nick. Na L, U, B, I. Dobra, powinno być już. Najwyżej, na wypadek sobie zrobię screena. I lecimy, no dobra, to sobie odbiorę, widzowie, i mam już 1121 gemów, dobra. Na co, no wiadomo, lecimy oczywiście na Santa, bo czemu by nie. O, tu macie, właśnie tutaj ma, widzę, o, nawet Elf Camera Movement mówi, ale tutaj chodzi o te wszystkie gifty. I tu mam wszystkie moje gifty i mam tutaj oczywiście raz, dwa, trzy, no sześć bombek, nie? Dobra. Czekajcie, bo zastanawiam się, czy coś jeszcze nie wziąć na taki ten. Ale w sumie to raczej nie. A w sumie wiecie co, przetestujemy sobie oczywiście też tego Present Speakermana. I przetestujemy sobie może jeszcze tego tutaj gościa, może? Może, o dobra. Będziemy taki teamek, bez ultimate'ów oczywiście dzisiaj. <laughs> I oczywiście weźmiemy na easy mode, bo boję się, że na hardzie możemy przegrać, a ja chcę tam postać przetestować, a nie przegrać, więc no. Więc przetestujemy sobie ją na easy. Easy peasy, jak to się mówi. <laughs> Dobra, co ja teraz gadam? W sumie to ja jestem dzisiaj troszeczkę zmęczony. Może tylko tak mówię.
Nie wiem. <laughs> No widzę, tam w ogóle Ultimate mi się tutaj mega podoba i nie wiem, czy się o niego nie starać, bo na Pro Plazie, bo ja, jak wiecie, ja mam Ultimate'a, to mogę wejść na Pro Plazę, nie? I tam na Pro Plazie ten Ultimate kosztował, uwaga, ten Ultimate kosztował co najmniej 330 tysięcy gemów. Więc myślę, że tam, no, bym sobie mógł jakoś go kupić, tylko nie wiem jak, więc no. Zobaczmy, jak wygląda ten Ice Tower, wow! Ej, jaki fajny, no dobra, widzę, no to mi się już podoba postać. Zobaczymy, jak ona dokładnie działa. Więc oczywiście mogłem wziąć Scientist Santa TV, ale Santa TV jest za długo do ulepszania, a Scientist Dreamer może maksymalnie 5 postawić. Więc no. Też w ogóle jestem tego ciekawy tutaj. Candy Can z Cameramana i prezent Speakermana, bo już dzisiaj z moim widzem grałem. Jeśli mój widz wie, o kogo chodzi, więc spoko. I on pokazał mi tylko prezentmana. I on to jest taki spawner, który wysyła takie małe speakermany. Ogółem, więc no. Zobaczymy, czy mi ten spawner taki do gustu przejdzie. W ogóle ile on ma życia, ten 10 tysięcy, no okej, no. Nie są za OP te speakermany, ale no. W ogóle teraz dużo, dużo chyba nowych speakermanów, ale nowy Ultimate to oczywiście, że to jest TV. Wiadomo, TV. <laughs> Brakuje chyba jeszcze Ultimate Speakermana i Ultimate... Nie no, Ultimate Speakermana chyba brakuje. Czy jest Ultimate Speakerman? Nie, raczej, nie jest Speakerman, dobra, sorry. Po prostu to chyba tylko TV brakowało. No, tylko TV brakowało. Dobra. Zaraz będziemy mogli gościa postawić. Tylko leczymy moje farmy na drugie poziomy, żeby dawały więcej hajsu. Okej, no szybko, szybko, dawaj. Właśnie nie da się jakoś. Szkoda, że nie mają właśnie czegoś takiego jak przyspieszanie wave'ów, bo to jest serio długie. Dobra, postawmy sobie tego speakermana, bo on takie spawnerem, to pewnie będzie tutaj ten. I on wysyła małe Candy Speakermany, bo Candy Speakerman to są jak Candy Cameraman. Candy Can, dobra. Tutaj oczywiście ten speaker ma ile życia na początek? 2000 życia chłopa, o kurde. No to chłopie jest dobry, dobra. Postawmy sobie tego nowego tutaj mityka. Może jo, dobra, postawmy sobie tego nowego mityka. I tak, po pierwsze co już postać ma range'a zepsutego, widzę. Ale cooldowny dzięki temu sierżantowi ma mega dobre. Więc już mi się podobają to, że sierżanta wziąłem. W ogóle Shiny Sierżant, przypominam, ma 28 i minus 28% na drill, więc mój drill Titan będzie bardzo szybko bił.
Tak myślę bardzo, nie? <laughs> Dobra, w ogóle ile w ogóle kosztuje? 800, o kurde. Ciekawe, jak ta postać będzie droga. Ale w ogóle, widzowie, ja mam na multikontach mogę te pozbierać i te Frozen Speakermany mogę posprzedawać, nie? Wiecie, ile z tego będę miał gemów? Na każdym skoncie, bo ja wiem, gdzie są prezenty, widzowie. O, od razu mówię, widzowie, tutaj na górze jest jeden prezent, tam na górze jest jeden prezent i tu jest jeden prezent. Więc tutaj macie do zdobycia prezent i tam na górze, tam. Tu, gdzie są te szafki, musicie tylko parkour zrobić. O, patrzcie, hops. O Jezus Maria, jestem słaby w parkouru. Czekajcie, no, no dawaj, no. Dobra, widzę, ja to nie wejdę, jestem starym dziadem. <laughs> Starym dziadem, co ja mówię? Młody jestem. A ja od razu starym dziadem mówię. No tam jest u góry prezent, więc już macie, jeśli nie wiecie, to macie to już dwa prezenty podpowiedziane. No i przepraszam, że z tego nie nagrałem odcinka, no ale tego odcinka nie chciałem nagrywać, bo chciałem już sam na sam to znać. Dobra. Candy on bije po prostu laską i on ma jednego cooldowna tylko, okej. Okay. Na dwa tysiaki, dwa tysiaki. Oczywiście głównym testem to będzie oczywiście Frozen Speakerman, więc spokojnie, tutaj później usuniemy tego Candy, ale w sumie tego Candy to ja bym mógł na tyły dać. Tak na wypadek. O. I miałem rację, że na tyły, bo tu już nam przechodzi ten jeden skład. To weźmy go ulepszę za 1000. I ulepszę teraz farmy. Chcemy szybko farmy sobie ulepszyć, żebyśmy te farmy. W ogóle ile ma odbić stunów? Ej, on ma 0 odbić stunów? No to trochę słabo, że... No trochę słabo, że on ma tylko tak mało odbić stunów. No okej, no czyli już Frozen mi się w jednej rzeczy nie podoba, czyli 0 odbić stunów. Chyba że będzie miał odbicie stunów. Bo ja sam nie wiem, widzowie. Naprawdę ja nie wiem. Mój widz nawet może potwierdzić, że ja nie używałem tego Frozen Speakermana. Bo ja naprawdę, ja nie wiem, ja nie wiem w ogóle. Co ja tego ulepszyłem. No ja. Dobra. Tym szybciej to hajs, tym lepiej. Więc dawać hajs. Dobra, 2500, 2500. Okej, 4 tysiaki, dobra. To ulepszymy sierżanta na kolejny level. I nasz tutaj oczywiście Frozen Speakerman będzie miał już chyba max upgrade'y. Tak? No w ogóle, co tam jest? W ogóle chwila, on jest... On tą kostką rzuca, czy on będzie miał jakąś lepszą broń? Ale widzowie, ładny, ładny mi się podoba ten skin. Ten Speakerman mi się mega podoba. Taki cały lodowy. W ogóle on jest taką kulką lodową. Tylko po prostu z głową zamrożonego. Okej, nie wiem, czy zaraz będziemy mieć problemów. Więc szybko, szybko tę farmę muszę ulepszyć. 4 koła, 4 koła.
Bo ja bym nie chciał jeszcze go ulepszać, bo chciałbym go ulepszyć dopiero wtedy, jak będziemy mieć wszystkie farmy na maksa. Bo on bije 52 tysiące damage'a i blast range, czyli on będzie miał jakiś pistolet. Może bazuka? Bazuka ma splasha. Bo jak pamiętacie, jest taki unit jak Rocket Cameraman, jest epikiem i on ma rakiety i on ma ten, nie? On ma splasha, dobra, max level. I okej, widzę, zaczynamy upgrade'a. Pierwszy upgrade. I to mu chyba daje do tyłu sopla. Tak, do tyłu daje mu większy sopel, okej. No dobra, widzowie, zobaczymy w ogóle. Dajmy tutaj tego jednego. I teraz tak, dwa koła. O kurde, on ma bazukę! Ej, dobra, widzę, miałem rację, on będzie miał bazukę. Wow, jaka ładna bazuka. Dobra, 9. Jezu, 9000. Ej, widzowie, nie no, patrzcie, jaka bazuka fajna. Ej, chłopie, pokaż bazuka. Czekajcie, weźmy tego chwilę, usuńmy. Patrzcie, jaka bazuka. Wow. Ona strzela lodem, nie? Dobra, 9000. 17 500 i Jezus, chłopie, taki drogi ty jesteś, a w ogóle nie masz odbicia stunów. Ale jest mega dobry, jeśli chodzi na tą mapę. Patrzcie to, na trzy hity, na trzy hity on ma je. Czyli jak byśmy usunęli nawet sierżanta, to by dał radę chyba. Ej, nie no, Frozen jest mega fajny. No tylko minus jest taki, że nie ma odbicia stunów. Okej, 17 tysięcy i to jest max. I on ma dwie bazuki. Chłop ma dwie bazuki, o kurcze. 43 687. Okej, tu jest damage dokładny. Range jest dokładny. Explosion jest dokładnie. I jest dokładnie slowing, czyli damage jest popsuty, ale nawet na damage to on jest nawet mega dobry i bardzo blisko się go postawić da. Więc to też mi się podoba. Ale widzę, nie, ta postać, dwie bazuki i to mi się naprawdę podoba ta postać. Myślałem, że ta postać mi się już nie spodoba, a tu jednak zaskoczenie. Dobra, weźmy to sobie postawmy taką armię. Armię tych tutaj gościów. O, patrzcie, jaka armia, nie? O, ale będzie mapa solowana. Czekajcie, tylko tamtego gościa to ja bym bardziej naprzód dał. O, dobra. Okej, robimy kolejnego na maksa. I teraz tutaj kolejne ulepszanie. No. Nie no, widzę, powiem wam szczerze, że mi się podoba ten speaker, Frozen Speakerman. Plus z dodatkiem Shiny Sierżanta jest mega, ale to mega dobry. Przepraszam, to jakiś telefon mojej siostry. Czekajcie, a weźmy go usuńmy na chwilę. 37 500 on bije wtedy. Dobra, no dobra, okej. Ustawiamy sierżanta z powrotem na miejsce. A ja tego lepsze na maksa? Nie, jeszcze nie, dobra. A 3500. Dobra. Candy, panie Speakermanie, pan ładnie będzie, pan to pewnie ładnie wygląda, więc. O, ma kokardkę, ale ładna. <laughs> Dobra. Co to tego gościa możemy dać bliżej, czekajcie, bliżej go dajmy.
No widzę, podoba. Nie, te świąteczne postacie mi się serio podobają. One są mega fajne. 2800. O, i ma lizaka. No. Oczywiście myślę nad tym, że jak będzie Wigilia, to robię na razie odpoczynek od Wigilii. Czyli jak będzie Wigilia, to 3 dni bez odcinków na razie. Po trzech odcinkach będę mógł po 3 dniach będę mógł nagrywać odcinki, bo chciałbym odpocząć te święta. Może w 4 dni odpocznę. Więc widzowie, pamiętajcie, że jeśli nie będzie odcinka, to dlatego, że Max odpoczywa. No widzowie, ja też jestem zmęczony, dużo nagrywam. Prawie nie mam dużo ten. Jak wiecie, dużo nagrywam, nie? Bo po prostu chciałem mieć też filmy na zapas. Czekajcie, która to jest godzina? 27, okej. Myślę, że to ładnie pójdzie, widzowie. Wam tak powiem tak szczerze, Frozen Speakerman kosztuje około 200-300 gemów. Taka cena za taką fajną postać, nawet taka 500 gemów wystarczy ta cena. What the... Mi się nawet laptop włączył, co jest grane. Dobra, nie przejmujemy się moimi rzeczami. Przejmujemy się teraz gierką. Więc no. 34 wave, 6 wave jeszcze zostało. <laughs> Dobra, co to mamy dalej? No tak, musimy ulepszyć tego Frozena szybko. Mogę zobaczyć, czy to jest max level 8000. Nie, jeszcze 12 tysięcy. Jezu, ta postać jest naprawdę bardzo, bardzo droga. Ja myślałem, że ta postać będzie no jakaś tańsza. A to nagle taka droga. O Jezu. No ma, dawaj te 17 500. Kolejnego Speakerman będzie na... W ogóle czemu ten chłop nie ma range'a? Halo? Czemu ta oma nie ma range'a? Właśnie nie wiem czemu i oni mają takie jednostki zbagowane czasami. Dobra, nie wiem właściwie, w sumie nie wiem. Po prostu ta gra im tak robi, czy co? Jakby nie wiem, możecie mi wytłumaczyć, czy jeśli wiecie, o co chodzi z tym, że tego range'a to nie widać. Bo ja naprawdę tego nie kumam, że ciągle range'a, w każdej postaci prawie nie widać range'a. Chyba upgraded, znaczy Axe upgraded do Speakermana na pewno nie ma jeszcze range'a. Chyba że naprawili. Ale tego nie jestem pewien, że naprawili range'a jemu. Maksymalnie szanse na to, że naprawili, osiąga 1 do 20. Więc no. No. <clears throat> Właściwie nie wiem, czemu tak się gra im ciągle buguje. Nie wiem.
O Jezu. Też uwagę zauważyłem, że dużo ludzi mnie pyta, czy zagramy w Endless Mode'a. No, jeśli będę miał czas, jeśli będę was miał znajomych, to okej. I no. Wiadomo, nie? Bo ja dostaję dużo komentarzy z tym, że ej, czy mogę zagrać Endlessa, czy możemy zagrać Endlessa. I no, <laughs> no spokojnie, ja tam wiem, po prostu wiecie, nie wiem, jak, nie mam czasu czasami, nie? Wiecie, czas też nie jest to temat. Dobra, 40 wave mamy, usuwamy te wszystkie tutaj scientisty. 32 tysiące, to weźmy jeszcze ulepszymy tego speakermana tutaj. A tego już nie leczyłem, dobra, to, a tego? Dobra. Okej, mamy you won. Nie no, wam powiem tak szczerze, że Frozen Speakerman jest mega fajną postacią nawet. Frozen Speakerman jest mega fajną postacią, ja wam go polecam. Jest to fajna postać, nie jest jakaś taka, no może powiedzieć, nie jest jakaś zła. No może jedna tylko rzecz, dlatego, że nie ma tego. Jednym minusem może być to, że chłop nie ma odbić stunów, ale z odbiciem stunów się nie musicie martwić tak naprawdę. Odbicie stunów to po prostu ten, a on jest nawet mega dobry, jeśli nim zagracie, nie? Jeśli zagracie nim bardzo dobrze. Dołączono do... Oj, czemu on... No nieważne, mamy. To widzę, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A ja idę posprzedawać rzeczy. Do zobaczenia. Cześć. I na razie.